Alarm, alarm! Wszystkich obywateli Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej uprasza się o uwagę. Na terenie naszego państwa zaistniało wysokie ryzyko pandemii wirusa korona. Zachodnie mocarstwa drżą słusznie. My się jednak nie boimy. Nazwa choroby nie jest tu przypadkowa. Korona to przecież symbol kojarzący się z burżuazyjnym ustrojem monarchii. Towarzyszu, zachowaj spokój. Medykamenty są już w drodze. Mamy lekarstwo. Remedium to czysta wódka. Specjalne brygady pracują w pocie czoła, aby przywrócić narodowi higienę i ład. Naukowcy z Krajowej Rady Chorób Zakaźnych w Zamościu ogłosili, że kilka kieliszków rozcieńczonego spirytusu dziennie pozytywnie wpływa na odporność układu immunologicznego. Najważniejsza w prewencji jest silna wątroba. Na zdrowie! Nieco mniej odpornym osobnikom alkohol podawany jest dożylnie. Alkohol spożywać muszą nawet najmłodsi. Gorzki lek najlepiej leczy. Konieczna reglamentacja.
No niestety, ale tej wódki jest za mało.
Pół litra na tydzień, żeby było. Pół litra to ja nie doniosę do domu.
Nasze dobro narodowe ma wiele zastosowań. Wódka wykorzystywana jest do antyseptyki rąk, ulic, a nawet samochodów. Pierwszy sekretarz zdecydował, że polski produkt eksportowy niedługo wysłany zostanie bratniemu narodowi z Chińskiej Republiki Ludowej. Życzymy wytrwałości, towarzysze. Tymczasem na polskich ulicach widać już pierwsze rezultaty stosowania nowego antidotum. Pije mąż, pije żona i nie chwyci ich wirus korona. Twarze pacjentów są pełne ulgi. Sytuacja powoli zostaje opanowana.